Serdecznie witam Rinę Evron, która na co dzień mieszka w Haderze w Izraelu, jest przewodnikiem od wielu, wielu lat, przyjeżdża z młodzieżą do Polski, mówi po polsku, z czego się bardzo cieszę. Rina, powiedz mi, jak długo jeździsz z młodzieżą do Polski? Jak długo trwa ta przygoda?
Zaczęłam jechać z Izraela do Polski 30 lat temu. To znaczy 4 albo 5 razy w roku ja biorę grupę młodzieży z Izraela i jedziemy zwiedzić w Polsce historię ich rodziców, babci, dziadka. Te grupy to tak 30-40 osób w każdej grupie. Ja jestem przewodniczka jednej grupy i dyrektorka trzech albo czterech grup z mojej szkoły w Chederze i jadę do Polski też z grupami z innych szkół.
Super. Powiedz mi, jaki jest taki główny cel waszych przyjazdów do Polski?
Główny cel jest wziąć młodzież, pokazać im ich historię ojca, matki, dziadka, co się stało w Polsce przed wojną, jak żyli Żydzi w Polsce przed wojną, jakie kontakty mieli ze swoimi sąsiadami, z Polakami. Ja myślę, że i też tak pracuję na to, żeby byliśmy w Polsce, żeby szukać wartość dla ludzkiej miłości. W ogóle wartości rzeczy, co my by chcieli, żeby byli dla nas. Ja mówię o tym z młodzieżą, żeby tak trzeba, żeby cały świat tak myślał. I potem opowiadam o historii i potem identyfikacja ich rodziny. Jedziemy do różnych miejsc, że dziadek albo babcia byli tam w czasie wojny. Jedziemy do Warszawy, do Krakowa, do Lublina, do Kielce i też do obozu zakłady. Oświęcim, Treblinka, Majdanek.
Dzieci przygotowują się do tej jazdy pół roku, uczą się historię żydowską w Polsce, uczą się historię Polski i jak Polacy i Żydzi żyli razem przed wojną. Potem jak idziemy do tych miejsc, co interesuje ich rodziny, to pokazuję im to, co się uczyli przez pół roku. Ja też zawsze, jak biorę młodzież, to zamawiam szkołę polską w Kielce albo w innych miastach i przez cały dzień ta młodzież razem rozmawia, śpiewa, tańczy i w moich oczach to jest najważniejsza wartość dla młodzieży polskiej i izraelskiej.
To jest piękne, co mówisz. To znaczy, że jesteś nastawiona na to, żeby budować przyszłość, żeby budować mosty między Polakami a Żydami, żebyśmy mogli żyć w przyjaźni i żeby ta historia, trudna historia Holokaustu więcej się nie powtórzyła, czy antysemityzmu, który w Polsce też, szczególnie w tamtych czasach, był bardzo mocny.
Prawda, prawda.
Bardzo się cieszę.
Jest piosenka, co my śpiewamy razem, że cały świat to jest bardzo, bardzo mały most i trzeba, żeby młodzież stała na tym moście, nawet że on jest taki mały. I nie trzeba się bać. Trzeba myśleć, jaki świat chcieliśmy, żeby był po nas, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. I to jest wartość w moich oczach tej wycieczki. Pewnie, że dzieci widzą w tej jechanie do Polski, wycieczka, oni pierwszy raz wyjeżdżają za granicę, też to bardzo im się Polska jest bardzo popularna w ich oczach, bo Polska jest bardzo piękny kraj, dużo zieleni, dużo woda, bardzo przyjemny i bardzo mili i towarzyscy młodzież zawsze nas spotyka. I te wycieczki w moich oczach mają wartość bardzo dużą.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję za to, za te słowa i za ten krótki wywiad. Wiele razy spotkaliśmy się w Kielcach na cmentarzu kieleckim i zawsze to były bardzo emocjonalne i przyjazne, a nawet bym powiedział pełne miłości spotkania. I ty zawsze tego chcesz, zawsze prosisz, żeby to było, a my zawsze na takie spotkania idziemy. Chcę Ci tutaj wobec tych, którzy Cię słuchają, podziękować za Twoją przyjaźń i za to, że jesteś gotowa, żeby z nami współpracować. Wierzę, że przed nami jeszcze wiele fajnych wspólnych spotkań i przedsięwzięć. Dziękuję Ci bardzo za ten krótki wywiad.